My uwierzyliśmy w to, że musimy być idealni. To jest bez sensu zupełnie, bo wtedy przestajemy być ludźmi. I teraz popraw koronę. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli masz świadomość tego, że popełniłeś błąd, to po prostu uznaj to. Wyciągnij wnioski. I idź do przodu. Nie myśl sobie mogłem wtedy, żebym wtedy, gdybym wtedy, bo jesteś w przeszłości, na którą nie masz wpływu. Możesz tak sobie siedzieć godzinami i dręczyć siebie, ale dalej nie będziesz mieć wpływu, dalej nie zmienisz przeszłości. A kiedy pomyślisz sobie, następnym razem zrobię inaczej, to nie ściemniasz, nie mówisz, nic się nie stało. Nie, no bo stało się, bo jednak zrobiłam błąd, ale ja chcę się na tym błędzie nauczyć, czyli poprawiam koronę, i idę dalej. Uświadamiam sobie tak, jestem człowiekiem, popełniłam błąd, mogę się na nim nauczyć albo się pastwić. I teraz uwaga, bo kiedy ja y, prześladuję siebie za ten błąd, to ja jestem skoncentrowana na sobie. To ja myślę o tym, wow, jaka ja jestem beznadziejna, jak ja mogłam coś takiego zrobić. I ja nie mogę kochać, ja nie mogę robić rzeczy, nie mogę naprawić tego błędu. Nic nie mogę zrobić. Tak, jestem w niewoli, tej przeszłości, a chodzi o to, żeby uznać ten błąd i spróbować go naprawić. Naprawię go wtedy, kiedy będę myśleć o tym, co teraz mogę zrobić, a nie. το οποίο